Drodzy Państwo, razem z nami trener Krzysztof Szablowski i Krzysztof Szubarga. Ja przypomnę wynik meczu sześćdziesiąt sześć do pięćdziesięciu pięciu. Anwil przełamał w tym trzynastym meczu, który miał być trzynastym zwycięstwem z rzędu Asseco Prokomu. Nie udało się w drużynie gości. Anwil Włocławek wygrał. Jako pierwszego komentarz do tego symbolicznego i historycznego zwycięstwa poproszę trenera Krzysztofa Szablowskiego.
Dziękuję jeszcze raz, dobry wieczór. Po takim spotkaniu mogę tylko powiedzieć, że jestem bardzo szczęśliwy i strasznie zadowolony z postawy chłopaków. To, nad czym ciężko pracujemy, czyli defense, przyniósł dzisiaj niesamowite rezultaty. Aczkolwiek gratuluję drużynie Asseco świetnej postawy też i zresztą no, oni przecież grają świetne mecze ostatnio i, i, no i był to bardzo fizyczny mecz, na, na co przygotowywałem swoich zawodników. Też zresztą y, grali dobrze w obronie, nasza skuteczność pozostała, y, pozostawia wiele do życzenia, natomiast oczywiście ona wynikała z tej twardej fizycznej obrony Asseco. Y, Kluczem była nasza agresywna obrona, szczególnie w drugiej, w drugiej połowie, bo dwadzieścia punktów straconych w drugiej połowie po dziesięć na kwartę, to, to mówi, myślę, samo za siebie. No i świetny Krzysiek. Mam nadzieję, że to już jest ten Krzysiek, którego pamiętamy, który już słabsze występy zapomniał i pozostanie, pozostanie w takiej dyspozycji. Pozostali zawodnicy świetnie wykonywali swoje zadania. To, co chciałem też od Corsleya, proszę zwrócić uwagę w dzisiejszym meczu. Um, oczywiście zaczął w piątce po to, żeby go pobudzić i, i myślę, że to się udało, bo ja mu powiedziałem, y, i ja nie chcę, niekoniecznie chcę widzieć tam podwójne zdobycze w rubrykach z punktami, ja chcę widzieć defense i myślę, że on też się z tego zadania świetnie wywiązał. Może nie za każdym razem, bo to jest zawodnik wysoki, ciężki i nie zawsze może nadążyć, ale myślę, że wykonywał swoją robotę świetnie. Najważniejsze, że cały zespół pracował, że Kinar, który wszedł yy, w drugiej połowie spotkania dopiero wykonał swoją robotę świetnie, ale każdy, ja mógłbym tu wymienić każdego. Dardan, który nie trafił, trafił chyba najważniejszy rzut w meczu. Tak naprawdę. Albo na pewno jeden z najważniejszych. Także każdy, każdy był bardzo ważnym ogniwem i, i bardzo się cieszymy z tego zwycięstwa, aczkolwiek teraz czasu na yy, rozpamiętywanie meczów, które już za nami nie ma, ponieważ no, następny bardzo trudny przeciwnik już w środę przed nami. Dziękuję.
Dziękuję. Poproszę Krzysztofa Szubargę o komentarz do meczu.
Dobry wieczór. Bardzo nas bolała ostatnia porażka z Turowem, mimo tego, że tak jak z trenerem wspominaliśmy, analizowaliśmy, zagraliśmy do, dobre spotkanie. Chcieliśmy dzisiaj się przełamać i wygrać. Cieszy bardzo defensywa, która już można powiedzieć, że momentami wyglądała świetnie. Cały czas nad nią pracujemy i myślę, że ten element będziemy poprawiali. Chociaż życzyłbym sobie, żebyśmy każdy zespół zatrzymali na pięćdziesięciu pięciu punktach oczywiście.
Mm, tak jak wcześniej powiedziałem, ta defensywa, myślę, że każdy z zawodników zasługuje na, na pochwałę. Dzisiaj akurat ja byłem skuteczny, ale następne spotkanie może być ktoś inny. Mamy naprawdę dwunastu zawodników, którzy, który każdy z jeden może wejść na boisko i pociągnąć wynik. W tym jest nasza siła. Nie można się przygotować na, na Anwil pod kątem jednego zawodnika. Trzeba bronić wszystkich. Mam nadzieję, że, że w środę odniesiemy kolejne zwycięstwo. Na pewno się dobrze do tego spotkania przygotujemy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy Państwo macie pytania do naszych gości? Proszę bardzo.
Ja mam pytanie do pana trenera. A do przerwy Prokom rzucił sześć trójek na bardzo wysokiej skuteczności. Po przerwie udało wam się odciąć te trójki, jednocześnie nie tracąc tego zaangażowania pod koszem. Jak to się udało? Jak to, jak to w ogóle wyszło?
Znaczy, no, sprawa jest, yy, znaczy prosta jest do wyjaśnienia, oczywiście trudniej to zrobić na boisku. Ja powiedziałem swoim chłopakom, my za dużo przegraliśmy na pikach i na zwykłych akcjach jeden na jeden, przez co zmuszeni byliśmy do bardzo dużych pomocy. Te pomoce otworzyły yy, rzuty w pierwszej połowie. Poprawiliśmy to zdecydowanie. Yy, współpraca dwójkowa przy tych akcjach typu pick and roll była lepsza i dlatego nie musieliśmy tak bardzo pomagać. Stąd nie mieli już otwartych rzutów i skuteczność spadła.
Czy macie Państwo kolejne pytania? Jeśli nie ma, dziękuję bardzo. Zapraszam w najbliższą środę na kolejny mecz i kolejną konferencję prasową.
Dziękuję, do widzenia.